Chodź, maluch. Op.
Cześć, jedziemy właśnie do Warszawy na USG z małym. Ogólnie jedziemy do Warszawy, dlatego że neurolog, u której byliśmy wcześniej w Warszawie, poleciła nam właśnie wykonanie takiego USG i też rozpisała nam, kogo poleca, żeby to było zrobione szczegółowo. A że w sumie nie mieliśmy nikogo w Łodzi, kto byłby też z polecenia, tak żebyśmy wiedzieli, że to będzie dobrze zrobione, no to jedziemy właśnie do jednego z tych weterynarzy w Warszawie. I ogólnie zwolnił się termin, bo dzwoniliśmy właśnie w zeszłym tygodniu, wszystko było zajęte, ale w piątek udało nam się dostać właśnie dzisiaj na poniedziałek, tak więc jedziemy. Ogólnie mały nie jest w dobrym humorze, dlatego że do tego USG musiał być na czczo i pytałam się też w piątek, jak dzwoniłam właśnie pani, ile wcześniej na czczo musi być, bo wizyta jest na 13, więc trochę sobie nie wyobrażałam, żeby dostał kolację wieczorem i do tej 13 głodował, bo to jest jednak mały szczeniak, więc powiedziała mi 8 godzin, więc wstałam o 5 jeszcze, żeby go nakarmić ten ostatni raz, no ale tak czy inaczej jest już po 11, więc to mały ewidentnie jest wściekły na to, że nic nie dostał, kręcił się koło pojemnika z karmą, później też zamknęliśmy go na chwilę do transporterka, jak karmiłam właśnie moje psy, no to zdecydowanie już wie, o co chodzi i słyszał ten dźwięk karmy, mimo że tam drzwi były pozamykane. I no nie był zadowolony z tego faktu, no ale niestety czasem trzeba. Wzięłam też małemu karmę ze sobą, wzięłam mu też tabletkę, bo musimy mu ją podać o 15, więc jak tylko dostaniemy instrukcję, kiedy możemy go nakarmić, bo nie wiem w sumie, czy on będzie jakoś specjalnie usypiany do tego zabiegu, mam nadzieję, że nie, w sensie do tego badania. Zazwyczaj moje psy dorosłe, jak miały robione USG, wiadomo, one nie były usypiane, ale to jest mały szczeniak, więc mam nadzieję, że jakoś go przytrzymamy i że nie będzie takiej konieczności, bo też wiecie, ze względu na te ataki, które w sumie nie mają na razie znanej przyczyny, też nie chciałabym, żeby miał podawane jakieś dodatkowe leki, szczególnie jakieś takie silne, uspokajające, dlatego że no nie wiemy, jak po nich zareaguje, więc miejmy nadzieję, że uda nam się go przytrzymać. Co prawda w dobrym humorze nie jest, ale może jakoś damy radę, jedzie ze mną Damian, więc miejmy nadzieję, że we dwójkę to jakoś pójdzie. Kwestia jest też taka, że jeżeli on faktycznie dostanie jakiegoś takiego głupiego jasia, to też nie będziemy mogli go od razu nakarmić, a biedak jest głodny, więc mam nadzieję, że się obejdzie, wyjdziemy po prostu z tego badania i mały już normalnie dostanie jeść. Do 7 musiałam też małemu podać tabletkę, no już nie mogłam podać z żadnym jedzeniem, bo musiał być na czczo, więc na szczęście jest na tyle mało gramotny, że jak mu tą tabletkę wsadziłam, za drugim razem ją jakoś połknął i jakoś też udało nam się to ogarnąć. No i co, zobaczymy, czy w tym badaniu coś wyniknie. Ogólnie USG będzie całej jamy brzusznej, więc sprawdzimy wątrobę, nerki i tak dalej. No i szukamy dalej odpowiedzi. Jeszcze jutro jedziemy z nim na kolejne badania, dlatego że będziemy ponownie mu robić morfologię, żeby zobaczyć, jak wygląda na ten moment jego anemia.
Chodź, idziemy poszukać trawniczka, co?
Dziewczynka.
Chłopczyk.
4 maj 2024. Dobra. To proszę sobie usiąść, doktor będzie.
Wis. Chodź. Super. Brawo. Czy ty przegryzasz tą smycz? Mam nadzieję, że nie. Chris? Nie gryź. Proszę. Weź może mu do środka, żeby mu się nie narozsypywało. Głodny byłeś? Siamaj, siamaj. Dobra, dobra. No jeszcze? Nie? To spadamy do domu.
Jesteśmy po badaniu, wracamy właśnie do domu. Ogólnie obyło się bez żadnego usypiania, trzymaliśmy małego i naprawdę był grzeczny. Jak na fakt, że nie był zbytnio zadowolony, to badanie też nie było dla niego jakoś super przyjemne, ale lekarz był naprawdę sympatyczny, więc badaliśmy małego na podłodze, żeby mu było przyjemniej, chociaż myślę, że jemu to totalnie nie robiło różnicy. Tak czy inaczej w badaniu niestety, no nie wyszło nic, w sensie wszystko jest w normie, no to jest dobra wiadomość, natomiast cały czas nam nie pomaga to w zdiagnozowaniu małego, no bo dalej nie wiemy, co mu jest. Jutro mamy kolejne badania, tak jak Wam mówiłam wcześniej, no i będziemy szukać dalej odpowiedzi. Od razu opis na maila, tam dokładnie z wszystkimi parametrami. Ja podesłałam już ten wynik badania do naszej neurolog, no i zobaczymy, co ona na to, jakie będą kolejne kroki. Podejrzewam, że pewnie rezonans, więc będziemy się już umawiać na rezonans, no i w międzyczasie sprawdzimy, jak ta anemia, no i czy te leki, które mały dostał, pomogą i czy faktycznie te ataki na moment się uspokoją. Ponieważ zależało nam też na czasie, żeby jak najszybciej mały został zdiagnozowany, skonsultowany, to też jak szukaliśmy lekarzy z polecenia, to oni też często przyjmują w różnych klinikach, więc nam zależało, żeby znaleźć jak najszybszy termin, więc też tak skaczemy z kliniki do kliniki, bo właśnie mały najpierw był diagnozowany na Puławskiej, teraz byliśmy w Multivecie, więc część tych badań też jest w Warszawie, część, tak jak te jutrzejsze morfologie, no to będziemy już robić w Łodzi, żeby też go nie ciągać, więc to też nie pomaga, bo później musimy, wiecie, Przesyłać te wyniki badań, konsultować się na nowo. Na szczęście ta pani neurolog, u której byliśmy, doktor Sobczyńska, bardzo sympatyczna kobieta, pomaga nam też mailowo, czyli te wyniki przesłaliśmy do niej, no i teraz dostaniemy właśnie odpowiedź, co będziemy robić dalej. Mały też jeszcze nie ma wszystkich szczepień, dlatego że tak naprawdę przez to, że wystąpiły te ataki, tych szczepień my mu nie zrobiliśmy, jak on do nas przyjechał, bo jakoś mniej więcej wtedy ten termin wypadał. Jak jutro będę właśnie na wizycie, to też porozmawiamy o tym, kiedy te szczepienia będziemy robić, czy będziemy je robić już teraz, czy będziemy się z nimi wstrzymywać, bo mały dostał dwie dawki z trzech, no i oczywiście też jest szczepienie na wściekliznę, które musimy mu zrobić, no ale to szczepienie może poczekać. Najważniejsze są te trzy podstawowe właśnie na choroby zakaźne. Zamówiłam mu i właśnie dzisiaj przyszła karma, na której był wcześniej w hodowli, czyli Simpsons, dlatego że w nowym domu dostał nową karmę, Farminę. Nie sądzę, żeby to miało jakiś znaczący wpływ, no ale tak czy inaczej stwierdziłam, że zamówię mu tą, na której był poprzednio, no i zobaczymy. Może to nic nie da, ale może w jakimś tam stopniu to pomoże. Riz, co ty tam nosisz? Co? Dobrze, bardzo ładnie, proszę. Czy też? No niech stracę. Damian, ratuj. Ratuj. Ratunku. Ty jesteś matką jego, a ty chcesz go co? Do ziemi przygwoździć? Śmigaj. Ogólnie Riz. No brawo. Trochę się boi Nasy, bo Nasa ma bardzo brutalne zabawy. O, właśnie takie. Naska, nie rób mu tak. Więc ja się wcale nie dziwię, że on jej się boi, więc jak ona, o, właśnie, ona się tylko kładzie i chce go już przyfilować, to mały udaje, że wcale nie chce iść w tamtym kierunku. A czy wy musicie tak kibicować tej zabawie głupiej? Koniec, Nasa. Idziemy, bo mały <laughs> się boi. Przyszła też do mnie paczka z psiej budy, więc odpakujemy sobie razem i pokażę Wam, co jest w środku. Opsa. Zobaczmy, pójdzie. O. Tu jeszcze muszę nożyczkami.
Co tu mamy? Życzenie super wakacji. My na swoje póki co nie jedziemy. Mieliśmy jechać na początku września, ale w obecnej sytuacji zostajemy w domu. O, i nawet słuchajcie, jest jeszcze kartka do wysłania ekstra. I już pokazuję Wam, co jest w środku, bo trochę tych rzeczy jest. I zobaczcie w ogóle tak, tutaj dostaliśmy ciastka fortuny właśnie z losem dla psów. Więc takie rzeczy możecie dostać właśnie w Psiej Budzie. Dalej, słuchajcie, mamy mini treserki wołowe. Tutaj mamy, słuchajcie, chipsy dla psów z dogi o smaku cheddara. Cheddaru? Mamy jogurciki, które możecie sobie zamrozić i są wtedy właśnie w formie takich lodów. Tutaj mamy jogurciki. Dalej, słuchajcie, mamy psi popcorn, więc to też ze sklepu właśnie Psia Buda. Dalej mamy właśnie taką tubkę z masłem orzechowym dla psów. Więc to jest taka pasta z dodatkiem siemienia lnianego. Słuchajcie, dalej, co mamy jeszcze? To jest chyba piwo dla psa, o którym właśnie rozmawiałyśmy. Tak, słuchajcie, mamy też piwo dla psów, czyli mamy jeszcze psie piwo. Ogólnie właśnie z tymi rzeczami będę robić takie spoty reklamowe z Nasą oczywiście w roli głównej, bo Nasa jako mój najlepszy pies aportujący idealnie się do tego nadaje. Więc mamy też psie piwo. I zobaczmy, co jest dalej. A, wiem, co tu będzie. Smoothie, słuchajcie, mamy też smoothie dla psów. To jest Dogito, czyli psie mojito. Tutaj jeszcze, słuchajcie, dalej mamy Daikiti. I ostatnie smoothie. Już Wam pokazuję, co tutaj do nas przyszło. To jest <laughs> Daiki Dogi, słuchajcie, właśnie w ten sposób się prezentuje. I zamówiłam też psom jeszcze gryzaki, więc tutaj mamy właśnie uszy. Tu są właśnie uszy jelenia i też są skóry. Słuchajcie, jest skóra z dzika i zamówiłam też skórę właśnie z jelenia. Zaraz będziemy psy częstować. I widzę, że jeszcze tutaj na dnie spadły mi właśnie też te psie smoothie drinki. Czy to są akurat smoothie? O, te smoothie już mieliśmy, są absolutnie super, więc tutaj jest wersja z kaczką. I tutaj jest jeszcze jedno, słuchajcie, to jest z króliczkiem, o ile dobrze widzę, ale myślę, że mnie oczy nie mylą. I to jest wersja z królikiem? Tak, wersja z królikiem, limitowana letnia edycja. Oczywiście od razu robimy test smaku, proszę. <laughs> Proszę. <laughs> Proszę. I proszę, kto tu siedzi pod stołem? Naska, proszę. Ty biedny, zamiast iść sobie gdzieś na miejsce, to siedzisz w tym kącie. No dobrze. Wygodniej? Też mi się tak wydaje. Riz sobie je tutaj. Naska tu, Maisie tu, Sassy tu, a Haja standardowo na kanapie, co? Ta kanapa to po prostu już woła o pomstę do nieba, musimy ją Haja wyprać. Dobra? Haja w ciąży urojonej mówi, że no nie wszystko jest dobre ogólnie, to co kiedyś było dobre. Ale i tak już jest lepiej z tą Haja, co? Już jesteś bardziej kontaktowa i w lepszym humorze. W ogóle powiem Wam, że przy 4, 5 teraz psach, to co mnie ratuje na co dzień, to jest ten odkurzacz z Dreamy i ja już testowałam w ogóle kilka odkurzaczy różnych firm, ale żaden nawet nie miał podejścia do tego. On ogólnie też mopuje. O, jak możecie zobaczyć, z tyłu ma takie szczotki obrotowe, więc odkurza, mopuje i jakoś nas ratuje przed inwazją sierści. Już jadłaś. Jedno na osobę psią. Idź połóż się na miejscu, bo już nie dostaniesz. Jeden gryzak na jednego psa. <laughs> Tylko jeden. Naprawdę nie żartuję. Limit został wykorzystany. A ja w ogóle myślę, że ty musisz trochę schudnąć, co? Halo? Halo? Moim zdaniem musisz schudnąć, bo zrobiłaś się bardzo okrąglutka. Co ty o tym myślisz? No, dieta wchodzi, co? Wchodzi. Idź na miejsce się połóż. Tam masz łóżko wolne. Idź na miejsce. No, na miejsce. Trochę ci naładowałam zabawek, co? Już nie ma dla ciebie miejsca. Zmieścisz się, dawaj na miejsce. Dasz radę. Nie? Okej. Nie dasz rady. No dobrze, to idź na kanapę. W ogóle Maisie sama z siebie bardzo lubi jakieś klatki, transportery i ona zawsze jak tylko jest okazja, to się ładuje do takowego, więc jak teraz stoi właśnie transporter dla małego, to jak tylko otworzą się drzwiczki i jego nie ma w środku, to ona jest tam pierwsza.